Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany.
Od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie.
Co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Witaj Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony.
Raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Matki człowiekiem. Raz Ojca przed wieków wiekiem, a teraz Matki człowiekiem.
Drodzy parafianie i goście, w tym szczególnym czasie e, udajemy się do Groty Betlejemskiej, aby na nowo przyjąć, odkryć cud Bożego Narodzenia. Bóg, który staje się człowiekiem, jest pośród nas, jest tym, który wnosi w nasze życie nadzieję. Grota Betlejemska ukazuje nam niesamowitą miłość Boga do człowieka. Syn Boży stał się jednym z nas. Stał się podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu. Dlatego w tym szczególnym czasie pragnę Wam życzyć, abyście doświadczyli bliskości Boga, abyście doświadczyli opieki tego, który jest księciem pokoju, aby w waszych sercach i rodzinach zagościł pokój. Życzę Wam, aby radość i nadzieja stały się waszym udziałem w, w tym szczególnym czasie.